Witajcie, z tej strony Tarot Logys. Zapraszam Was na numerologiczną ósemkę. W późniejszej części filmu również ósemka z czterdziestki czwórki. Co o nich powiedzą karty? Jakie rady dostaną? Zapraszam.
Cześć! Zapraszamy Was na spotkanie z wibracją osiem. Ósemki lubią porządek. Lubią mocno stać na ziemi. Jest to wibracja praktyczna. Jak coś robią, to z reguły ich działania są wcześniej zaplanowane, dosyć gruntownie. Ciekawi ich, ciągnie ich do tajemniczych spraw. Są też mistykami, jest to wibracja mistyków. Tak bardzo ogólnie. Uparte, bezkompromisowe. Jak sobie coś wymyślą, uparcie będą dążyć do realizacji swojego celu. Są też pamiętliwe. Twarde, mocno stąpające po ziemi. Odważne i uduchowione. Zapytamy się tarota, co dla wibracji ósemkowej, powiedzmy na czas roku. Czas do dwunastu miesięcy od teraz. O nie. Karty się sypią. Kim są? Na jakim etapie aktualnie? Dokąd zmierzają? I co im w tym pomoże? Kim są? Dokąd zmierzają? I co im w tym pomoże? Kim są? No tutaj pojawiła się karta yy, diabeł. Jak wiemy, diabeł nie jedno ma imię, nie jedno ma twarz. Yy, mam wrażenie, że część z Was, ósemki drogie, yy, w tym momencie możecie się zmagać z pewnymi rodzaju problemami różnego rodzaju. Yy, być może ulegacie manipulacji bądź manipulujecie. Manipulujecie innymi, manipulujecie rzeczywistością. Być może jesteście pod wpływem negatywnej energii, która was przyciągnęła i kusi. Diabeł ma to do siebie, że kusi, więc nic dziwnego, jeżeli tak się stało.
Co jeszcze nam mówi ta karta? Diabeł mówi też o wszelkiego rodzaju używkach, nałogach, uzależnieniach od czegoś bądź od kogoś. Ale też jest to karta, która może mówi właśnie o tej energii, której macie w sobie bardzo dużo, nierozładowanej, która, która będzie potrzebowała ujścia, rozładowania, uwolnienia. Dokąd zmierzacie? Zmierzacie tutaj, karta jest umiarkowanie, czyli mówi o uzyskaniu harmonii, spokoju wewnętrznego, równowagi, o takim poczuciu, że wszystko to, co jest Wam potrzebne, jest dla Was dostępne. Tak, czyli do tego zmierzacie, czyli w przeciągu tego roku jakby Wasze działania, Wasza praca będzie do tego dążyła, tak żebyście finalnie się uspokoili, uzyskali tą równowagę i harmonię wewnętrzną. Co Wam w tym pomoże? As buław, czyli działanie, konkretne działania, konkretne działania, które też, patrząc się na tą pierwszą kartę, nawiązując do tej nierozładowanej energii, mówi też o tym, żeby tą energię, którą macie w sobie, zamienić w pozytyw i po prostu działać w jakimś konkretnym kierunku, cel, tak? Cel i energia skondensowana, ukierunkujecie ją. A, a czeka Was po prostu równowaga i, i, i taki porządek pewnego rodzaju w Waszym wnętrzu, jak również w otoczeniu, bo to też wpłynie na, na Wasze otoczenie. Nie wiem, co Wy na to. Ja się zasko- ja, mnie zaskoczył ten diabeł dosyć mocno. No to, to wiecie, to nie jest tak, że tarot, karta diabeł, ona ma tylko, nie wiem, negatywne, negatywne aspekty. Ona mówi o określonej energii, tak, żebyście tutaj się nie bali, o diabeł. Nie. To jest określona energia. Energia w tej karcie yy, mówi, że być może jesteście pod wpływem jakiejś negatywnej energii, ale to jest informacja, tak? I jak mamy już jakąś świadomość i informację, mamy możliwość coś z tym zrobić. Ale też mówi właśnie o dużej energii. Czyli macie te zasoby energetyczne w sobie, które wystarczy w odpowiedni sposób ukierunkować, a, aby tę harmonię i równowagę uzyskać, i ten spokój, i, i, yy, no i dobrobyt, tak? No bo umiarkowanie to też jest taka karta, która mówi o y, takim poczuciu, że to, co jest mi potrzebne, mam, czyli mam do tego dostęp, mam y, wszystko to, co potrzebuję. Nic więcej mi na ten moment nie jest potrzebne. Tak, y, diabeł też może też mówić tak Tak sobie teraz pomyślałam o pewnego rodzaju chaosie, który Was otacza, tak? Że być może w, w, u niektórych Was jest jakiś chaos wśród otoczenia, nie wiem, coś się dzieje takiego, dużo chaosu. No ale też mówię o manipulacji. I tak jak mówiłam, może wskazywać na to, że Wy jesteście pod wpływem tej manipulacji, jak również, że to Wy jesteście osobami, które manipulują. Tak warto zweryfikować to, co tutaj się dzieje. No dobra, to teraz y, sięgnę, mam taką nową, fantastyczną, piękną talię, moja nowka. Poprosimy o jakieś słowo dla Was. To są y, karty Aniołowie i Przodkowie, karty wyroczni. Prosimy o jakieś słowo, rada, przesłanie dla wibracji osób urodzonych z wibracją ósemkową. Tadam. No i pojawiła nam się taka piękna karta, Strażniczka Zwierząt. Zaufaj swoim instynktom. Więc życzę Wam powodzenia, aby ta energia została odpowiednio ukierunkowana i niech Was prowadzi ten as buław. No dobrze, to teraz jeszcze, tak jak to robimy przy wibracjach parzystych, rozłożymy na, na mistrzowską ósemkę, czyli czterdzieści cztery. I tutaj bym miała też dla Was osobistą taką prośbę, jeżeli osoba, która nas ogląda, jest pod tej wibracji i mogłaby opisać, jak u niej się ta droga manifestuje, jak to wygląda w praktyce, będę, będę bardzo wdzięczna. Bo przyznam się szczerze, że czterdzieści cztery yy, no kojarzy mi się z taką wibracją trudną, ale też z takim wielkim, wielkim, wielkim potencjałem i, i z taką, z dużą możliwością wydobycia z tej energii naprawdę czegoś fantastycznego. Natomiast no czwórki dwie, tak? Czwórki dwie, czyli tutaj jest duży nacisk na porządek, na skrupulatność, na planowanie wszelkich swoich działań, wszelkich swoich projektów. No na tej drodze musicie się po prostu pilnować. Jest to droga jak dla mnie no bardzo wymagająca, taka bardzo materialna też, no bo czwórki są materialne. Ósemka też lubi stabilizację finansową, więc no i tak, planowanie. Więc tak jak jakby ktoś z Was mógł opisać, będzie super. Dobra, pytamy się, co dla Was czterdzieści cztery? Kim są? Dokąd zmierzają?
I co Wam w tym pomoże? Mm. Papież. Dokąd zmierzacie? Rydwan. Co Wam w tym pomoże? Ósemka mieczy. Tam diabeł, tu papież. Cudownie. Papież. Karta, Arkan Wielki, piątka, piąty. Yy, mówi nam o rozwoju, yy, o uzyskaniu już takiego etapu, w którym no, jesteśmy w stanie wyciągnąć wnioski, możemy też podpowiadać innym. Czasami też mówi o przewartościowaniu pewnych aspektów w swoim życiu, pewnych poglądów czy przekonań. Przewartościowania, o takiej możliwości. Czyli wyciąganie wniosku jest tutaj jak najbardziej możliwe. Kim jesteście? Jesteście autorytetami, jesteście osobami, które swoją radą i mądrością mogą wspierać innych. Dokąd zmierzacie? Rydwan. Rydwan. Karta bardzo dynamiczna, z dużą energią męską. To jest działanie, ruch, zmiana. Może się kojarzyć z podróżą, może się kojarzyć z ucieczką też, z porzuceniem wszystkiego. Zmierzacie do jakiejś zmiany, jakiś tutaj mocny proces przed wami. Ósemka mieczy i co wam w tym pomoże? I ósemka mieczy. Karta, która mówi o byciu, poczuciu bycia w pułapce. Miecze jest to y, kart-, żywioł związany z myśleniem, czyli to są wszelkiego rodzaju jakieś myślotwory, które sobie sami tworzymy. To jest taka iluzoryczna pułapka, jakieś nasze blokady, hamulce. Co wam w tym pomoże? Karta może wskazywać na jakby pozbycie się iluzji, czyli żeby naprawdę zobaczyć, rozeznać się, na jakim etapie jesteście, co jest koło was, kto jest koło was, aby móc ruszyć do przodu. Dobra, jeszcze zapytam się, o co chodzi z tą kartą osiem mieczy, żeby nam tutaj jakąś podpowiedź. No i dla mnie to mówi właśnie o pozbyciu się iluzji, o zorientowaniu się w swoim najbliższym otoczeniu, kto jest koło nas, co jest koło nas, aby móc po prostu wyjść i, i, i z pełnym, z przekonaniem, z pewnością siebie ruszyć do przodu, coś zmienić. <clears throat> Rada?
Czwórka mieczy. W ogóle czterdzieści cztery, pojawia się ósemka mieczy i czwórka mieczy. Tak, czwórka mieczy mówi o e, takim chwilowym zamknięciu się w sobie, e, na, po, na pobyciu e, z, ze sobą, e, jakby oddzielenie na chwilę się od e, otoczenia, aby zagłębić się, o co właściwie chodzi, gdzie jesteśmy. Taki to, ta karta też mówi o uporządkowaniu swoich myśli, swojego wnętrza i o takim po prostu odpoczynku. Działajcie, wskakujcie na ten rydwan w drogę. I jeszcze weźmiemy z tej też dla Was, zapytamy się o słowo dla e, ósemki, ale spod wibracji czterdzieści cztery. Słońce, ciesz się sukcesem i szczęściem. A więc dużo słoneczka, dużo sukcesów. Tak, jeszcze tak ogólnie dodam, że mamy też taką kartę, kartę, runę, chciałam powiedzieć, runę, spod numerku ósmego. Czyli to też jest wibracja osiem. Jest to runa Wunjo, która mówi o radości, o cieszeniu się z życia, ale też mówi, że ósemki, to też jest wibracja ósemki, tak? Że mówi o tym, że z różnych opresji, z różnych dołków ósemki są w stanie wyjść z podniesioną głową i zachowując tą radość taką wewnętrzną. No dobra, chyba tym samym się pożegnamy z Wami. Przepraszamy, że musieliście tak długo czekać na tą ostatnią wibrację. Przepraszamy wszystkie ósemki przede wszystkim. Na razie nie mamy pomysłu, czy będziemy kontynuować yy, nagrywanie, czy też na razie nie wiem. Na razie naprawdę to jest jedna wielka niewiadoma. Yy, dziękujemy Wam za oglądanie, za subskrybowanie, za lajkowanie. Trzymajcie się.